Koncentracja. Nie spiszczasz go z oczu i za... No masz, ławko! <śmany> Ludzie opowiadają te historie. <śmany> Może twój Tonio zamieszkał wśród nich? Co takiego? Nie traćmy czasu! Schodzimy z góry! Wasza wysokość! Z górna kciuka Kunawa, jakiki kwestii, piada Sycylii! Szczypior miał rację. Żadnej prawdzi! Coś za jeden. Profesor de Ambrosis, czarodziej i przyjaciel nudźnie. <śmulacza> Co? Co ty robisz? Podbiłem całą Sycylię, żeby cię odnaleźć! Ale spójrz na ciebie! Chcesz być człowiekiem! Co z ciebie za niedźwiedź? Łososia nawet nie umiesz złapać!